Witam bliźniaki, zapraszam do wysłuchania horoskopu tygodniowego od 1 do 7 listopada 2021 roku. No i teraz tło ogólne tygodnia. Tutaj poczuje się bliźniak częścią społeczeństwa, częścią świata. Poczuje, że trzeba się wykazać tolerancją wobec innych, współczuć innym, wesprzeć też innych. Będzie też aktywnie działał na rzecz ekologii, niektóre bliźnięta. Generalnie będzie też dużo śledził różne portale. Będzie starał się w jakiś sposób być na bieżąco z różnymi nowinkami na świecie. No i teraz sprawdzamy pracę dla bliźniaka. W pracy powinno być bardzo dobrze. Jeśli chodzi o te bliźniaki, które szukają pracy, to tutaj jest nadzieja na jakąś dobrą pracę. Powinno być to szybko, znalezienie nowej pracy. Może się ktoś odezwać, jakiś znajomy i też pomóc w znalezieniu tej pracy. Tutaj mamy finanse, jeśli chodzi o bliźnięta. I będzie tutaj płacenie rachunków, jakieś przelewy. Zaległe jakieś sprawy będą załatwiane. Dużo się będzie działo, jeśli chodzi o finanse. Generalnie finanse powinny być dobre. Jest też dużo różnej poczty, którą otrzyma bliźniak w związku z finansami, czyli jakieś takie generalnie trzymanie ręki na pulsie będzie, jeśli chodzi o finanse. W firmie będzie dużo pracy. No i też jacyś nowi klienci się pojawiają. Zdrowie dla bliźniaka. W nadchodzącym tygodniu, jeśli chodzi o zdrowie, to tutaj skóra, włosy, paznokcie, jakieś zabiegi kosmetyczne, no może też być wizyta u dermatologa. Jeśli chodzi o bliźnięta, też mogą się niektóre bliźnięta zastanawiać nad kondycją swoich włosów, skóry. Będą się zastanawiać nad jakimiś suplementami, no i kosmetykami, po prostu też balsamami i jakimiś specyfikami do włosów. Związki. Związki dla bliźniaka.
I tutaj w związkach się porównują bliźnięta do innych, nie oglądają się na siebie, tylko na innych. Tutaj trzeba tę sytuację uzdrowić. Panowie bardziej bądźcie emocjonalni. Troszeczkę trzeba wprowadzić ocieplenie do związków i tutaj rada to wyjść poza chciwość. Czyli nie chcę wszystkiego w związku, tylko to, co partner ma mi do zaoferowania, prawda, akceptuję i wspólnie działamy, a nie wymagam nadmiernie, prawda, porównuję się do innych. No każdy związek jest inny. Zawsze jest dobrze tam, gdzie nas nie ma. No i teraz mamy single. Jeśli chodzi o single, to trzeba pogodzić ogień z wodą. Część singlów tutaj no, chciałoby coś tworzyć, no ale troszeczkę też za bardzo się nagina, prawda, do otoczenia. Zastanowić się, w jaki sposób się troszeczkę uniezależnić od otoczenia i starać się szukać swojej własnej drogi. No i teraz rada dla tych singli, którzy szukają, bo niektórzy nie szukają partnera, prawda? Są zadowoleni ze swojego, no proszę. No, czyli bliźnięta, single, postawcie na sferę intymną. Tu jest dużo czerwonych barw, także w nadchodzącym tygodniu będziecie raczej korzystały z tej sfery bardzo intensywnie. No i teraz karta rada. Ósemka mieczy, a więc nadmiernie się ograniczasz, bliźniaku, w jakimś myśleniu, w jakimś podejściu do życia, w jakichś kontaktach. Nie chcesz też się wychylać. Powinieneś po prostu bardziej się otworzyć. Taka rada, żeby się bliźniak bardziej otworzył na innych. Na innych, wyszedł spoza tych swoich obwarowań i po prostu oczyścił się troszeczkę pod względem negatywnego myślenia. Coś cię ogranicza, bliźniaku. Coś cię ogranicza, a jeżeli wyjdziesz do innych, to po prostu powinno być bardzo dobrze. No i tutaj, jeśli chodzi o niektóre bliźnięta, Mamy tutaj jakieś bardzo takie podejście zachowawcze, czyli zastanawia się bliźniak, no ta taka dwoistość, prawda, natura bliźniaka. A z jednej strony chce bardzo szybko działać, z drugiej strony jest no, taki zatwardziały i cały, prawda, w schematach się ogranicza. Czyli troszeczkę przełamać to swoje myślenie, zaryzykować troszkę. W finansach będzie się dużo działo, jeśli chodzi o pracę. Część bliźniaków bardzo dobrze, część bliźniaków tutaj będzie zmieniać pracę. Może być jakaś też niespodzianka ze strony jakiejś ciemnowłosej znajomej. Wspólne jakieś wyjście, może to być też jakaś impreza okolicznościowa. No i tutaj jeśli chodzi o związek, przydałoby się trochę więcej takich pozytywnych kolorów w związkach. No troszeczkę ponurawo jest, jeśli chodzi o związki. Brakuje tutaj emocji. Brakuje emocji, brakuje ciepła generalnie w niektórych związkach bliźniąt. Troszeczkę bliźnięta mają taką energetykę szukania czegoś lepszego poza związkiem. No, zdecydowanie lepiej, jeśli chodzi o single. No, tutaj są bardzo, bardziej skupione bliźnięta na pracy, na zarabianiu pieniędzy, na szkoleniu, na takich sprawach ambicjonalnych, a związek troszeczkę pokutuje. No i tutaj się cały czas kłania ta energetyka ograniczenia w związku. Ograniczenia, no i poczucia, że nie można się wychylić poza jakąś sferę. No i jeśli chodzi o nadchodzący tydzień, troszeczkę popracować nad związkami. Nad związkami generalnie w zdrowiu powinno być dobrze, finanse także tylko związki tutaj jakoś wymagają lepszych relacji. Lepszych relacji, no i też dawania troszeczkę więcej z siebie, jeśli chodzi o bliźnięta. Też <clears throat> nie bądźcie takie bliźnięta jednostronne, czyli starać się też uzdrawiać związek, czyli no, uzdrawiamy związek, ale też staramy się realizować siebie w związku, czyli nie próbować rezygnować ze swoich jakichś oczekiwań, czyli też nadmiernie nie poświęcać się. Starać się po prostu współpracować z partnerem, natomiast no, także partner musi zdawać sobie sprawę, że bliźniak ma swoje oczekiwania i No, powinien też współpracować partner z bliźniakiem. No i tutaj przydałoby się w jakiś sposób no, wspólne wyjście. Wspólne wyjście, jakaś romantyczna kolacja, jeśli chodzi o związek, wspólne wyjście do kina, do teatru, na jakąś imprezę ze znajomymi. No i troszeczkę wprowadzenia nowego, takiego świeżego powiewu, jeśli chodzi o związek, o relację bliźniaka z współpartnerem. No i więcej tolerancji. Więcej tolerancji, no bo tutaj jeśli chodzi o tolerancję, to troszeczkę jest słabo w niektórych związkach bliźniaka. No generalnie powinno być dobrze i pozdrawiam Was, do zobaczenia.